Cześć, mam na imię Irek. Witam Was serdecznie bodajże w 109 odcinku z cyklu Obudź się. Tak jak wspomniałem wcześniej, poruszam tutaj różne tematy, różne zagadnienia, nie tylko związane z uzależnieniami, z alkoholem, czy tego typu problematyką związaną z substancjami psychoaktywnymi, ale też bardzo często poruszam tematy związane z życiem, z tym, co mnie spotyka na co dzień. No i dziś, bo o tym, co mnie spotyka na co dzień, mówiłem w poprzednim odcinku, tak więc tym razem zajmę się tematyką związaną z tym, z naszym podejściem do życia, do różnych spraw. Myślę, że nie tylko my jako Polacy lubimy narzekać bardzo dużo, ale narzekanie to jest jedno. My bardzo często potrafimy tylko i wyłącznie jęczeć. Tego się nie da, tamtego się nie da, tu jest za późno, tego nie mogę zrobić, na to jestem za stary czy za stara, tego mi nie wolno i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to prawdą. To wszystko zależy od nas, tak więc przestańcie ludzie jęczeć, przestańcie mówić, że są rzeczy, których się nie da zrobić. Tak naprawdę z tego co widzę, to wiele osób ma bardzo duże plany, próbuje coś zmienić w swoim życiu, bardzo często się spina do tego i się okazuje, że to napompowanie wystarcza na okres jednego tygodnia, może 2 tygodni. Dlaczego tak jest? Dlatego tak jest, że bardzo często po tak krótkim czasie nie widzimy żadnych efektów, że w naszym życiu tak właściwie się nic nie zmieniło, że w naszym życiu wszystko wygląda tak samo, że otoczenie jest podobne, że nagle nie doszło do jakichś diametralnych zmian, że nic się w naszym życiu nie wyprostowało. Bo niestety się nie wyprostuje. Tak naprawdę potrzeba czasami bardzo, bardzo długiego okresu czasu, żebyśmy zobaczyli te zmiany i o tym też w jakimś tam odcinku wcześniejszym mówiłem. Ale najprościej co jest robić? Jest jęczeć, nie podejmować żadnego działania i właściwie nawet nie podejmując tego działania powiedzieć, że tego nie da się zrobić. A moim zdaniem wystarczy troszeczkę wysiłku, bo bardzo często nam się po prostu nawet nie chce, tak? Albo mamy taką nadzieję, żeby coś zrobić, ale tak naprawdę kiedy musimy podjąć tą decyzję, kiedy musimy zacząć to robić, to szukamy w swojej głowie wszelkiego rodzaju usprawiedliwień, aby po prostu tego nie musieć robić, nie musieć tego typu działań podejmować. Tak więc w każdym przypadku, Kiedy jęczycie, spróbujcie to swoje jęczenie odwrócić i spróbować tą swoją głowę zmobilizować do tego, aby podjąć to działanie. Najprościej jest jęczeć, najprościej jest mówić, że nic w naszym życiu się dobrego nie wydarzyło, ale tak naprawdę ile razy dajemy sobie szansę na to, żeby coś mogło się dobrego wydarzyć, żeby móc wspominać jakieś piękne chwile, albo mieć naprawdę jakieś wspomnienia takie związane, że dokonaliśmy czegoś spektakularnego. No ciężko jest dokonać czegoś spektakularnego, siedząc na kanapie przed domem i tłumacząc sobie cały czas, że a przecież ja byłem 8 czy 10 godzin w pracy, a przecież ja miałem 10 ciężkich godzin, że pracowałem od poniedziałku do piątku, że być może jeszcze w sobotę poszedłem do pracy, czy poszłam do pracy. Nie ma czegoś takiego. Tak naprawdę to jest wszystko w waszej głowie i tutaj nie ma żadnych usprawiedliwień. Ja mogę powiedzieć krótko, pracuję 8 godzin dziennie, pracuję jako stolarz bardzo często, też mam różnego rodzaju trudne zadania, ale mogę powiedzieć jedno, już, bo teraz ostatnio wracam sobie autobusem do domu, ewentualnie ktoś mnie podwiezie, ja już wtedy odpoczywam. Kiedy przyjeżdżam do domu, postaram się jeszcze odpocząć przez kolejne pół godziny, wypić sobie jakąś kawę i myślę o tym, co zrobić, żeby nie spędzić tego dnia siedząc, patrząc, nie wiem, oglądając jakiś film w telewizji. Oczywiście, wszystko jest ważne. Potrzebujemy czasami relaksu, potrzebujemy zresetować ten umysł, ale nie pozwalajmy na to, że dajemy sobie prawo do tego, że każdego dnia możemy sobie usiąść i usprawiedliwić się tym, że przecież ciężko pracowaliśmy i tak naprawdę po tym dniu pracy, po tym tygodniu pracy należy nam się odpoczynek i długi sen w sobotę albo w niedzielę. A co gorsza, nie dajmy jeszcze sobie wmówić tego, że po tym dniu pracy, czy po tym właśnie tygodniu pracy musimy sobie to wszystko zrekompensować drinkiem, butelką whisky, tak, lampką wina, czy kilkoma butelkami piwa. Tak więc nie jest to w ogóle potrzebne. Naprawdę, kiedy wyjdziecie z domu, kiedy wreszcie zrobicie ten pierwszy krok, wyjdziecie za drzwi, złapiecie to świeże powietrze, pójdziecie na siłownię, nie wiem, pobiegać, czy w jakieś inne miejsce, gdzie będzie jakakolwiek aktywność, nagle wytworzą się w was jakieś chęci, wytworzą się w was endorfiny i po tej godzinie, po tej półtorej godzinie, czy po 2 godzinach spędzonych na różnych formach wypoczynku, wrócicie bardzo zadowoleni do domu. Dużo lepiej wam się będzie potem już nawet odpoczywać, dużo lepiej będzie wam się kłaść spać, będziecie zrelaksowani i tak naprawdę Wasze myśli będą skupione na tym, aby szukać kolejnej takiej rozrywki, kolejnej takiej przyjemności i szukajmy sobie takich przyjemności każdego dnia, a nie tylko od święta. Tak więc znajdźcie sobie jakieś jedno hobby, jedną pasję, która was w jakiś tam sposób pochłania. Nawet jeżeli to będzie półgodzinny spacer, po prostu wyjdźcie z domu, zabierzcie tą swoją żonę, czy męża, czy córkę, syna, kogokolwiek i czy przyjaciela lub przyjaciółkę i po prostu wyjdźcie, bo to też jest czas na to, że można sobie porozmawiać, podzielić się wrażeniami z tego dnia i czasami właśnie też potrzebujemy tego, aby te złe emocje, które w ciągu dnia gdzieś tam narastały, gdzie spotkaliśmy się z jakimiś nieprzyjemnymi sytuacjami w pracy, ale nie tylko, żeby można było to wyrzucić z siebie, rozładować, ale zrobić to w taki sposób bardzo pozytywny i efektowny. Trzymajcie się i do następnego spotkania w kolejnym odcinku. Cześć!